Stacja ProSenior, oddział Gniew.
Dzień Włóczykija, obchodzony 23 lipca, nie został oficjalnie ustanowiony przez żadną konkretną instytucję czy osobę. Według agencji informacyjnej jest to święto związane z postacią Włóczykija z Muminków, stworzoną przez pisarkę Tove Jansson. Jego popularność wynika z faktu, że Włóczykij jest symbolem wolności, niezależności i zamiłowania do podróży, co sprawia, że dzień ten celebrowany jest przez miłośników przygód i pieszych wędrówek. Dwie aktywne grupy działające w Gniewskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku nazywają się Włóczykijami. Jedni gniewskimi, drudzy rowerowymi. Uwielbiają aktywny tryb życia, wspólne spotkania i rozmowy na turystycznych szlakach. W tym roku realizują projekt Senior też może mieć wakacje, dofinansowany ze środków gminy Gniew. Wakacje mają przede wszystkim pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Nawet jednodniowe lub kilkugodzinne wycieczki to doskonałe odstępstwo od codziennej rutyny. Taka aktywność pozwala osobom starszym nabrać dystansu i na chwilę zapomnieć o dolegliwościach zdrowotnych, zrelaksować się i odpocząć. 23 lipca uczestnicy projektu spotkali się w Jeleniu, miejscowości leżącej nieopodal Gniewa. Wielbiciele jednośladów przyjechali tu na swoich rowerach, którym nadali niezwykłe imiona. Pojawiła się m.in. Biała Strzała, Pstryczek, Eol, Indiana Jones czy Bucefał. Pod przewodnictwem przygrywającego na organkach Włóczykija maszerowali wokół jeziora Jeleń, przywołując lato, które w tym roku jest bardzo kapryśne. W kolorowych kwiatowych kapeluszach szli przyjaciele Włóczykija, Muminki, Małe Mi, Panny Migotki, Buki, Filifonki. A po spacerze ulubiona gra w kręgle, bo przecież seniorzy lubią wypoczywać aktywnie.
Gdzie strumyk płynie zwolna, Wierzyca szybko mknie, a grupa włóczykijów wędruje tam, gdzie chce. I w każdy poniedziałek, czy słońce, czy też mróz, na pewno ich zobaczysz wśród dębów, lip i brzóz. Ekologiczna grupa, nie szczędźmy dla nich braw, bo na spacerach zbiera pokrzywy, rdest i szczaw. A zimą, by się rozgrzać i dbać o zdrowie swe, w termosie ma herbatkę z cytrynką, każdy wie.
Kiedy przychodzi lato, przyzywa wielki świat. Ten Włóczykija rower jest jak najlepszy brat. Ciągle razem wędrują, od Gniewa po Grudziądz, Nordic walking i rajdy. Świat jest wtedy całkiem fajny. Kiedy przychodzi lato, przyzywa wielki świat. Dal Włóczykija rower jest jak najlepszy brat. Ciągle razem wędrują, od Gniewa po Grudziądz, Nordic walking i rajdy. Świat jest wtedy całkiem fajny. Odkrywają tajemnicę, która się nazywa życiem. Dni są piękne i prawdziwe, kiedy jesteś włóczykijem. Czy rower, czy też spacer, z nimi przez cały rok. Nad zdrowiem swoim pracuj i równaj w marszu krok. Kiedy przychodzi lato, przyzywa wielki świat. Ten Włóczykija rower jest jak najlepszy brat. Ciągle razem wędrują, od Gniewa po Grudziądz, Nordic walking i rajdy. Świat jest wtedy całkiem fajny. Kiedy wiem go, kiedy przychodzi lato.
Stacja ProSenior, oddział Gniew.